Więc GUN sfinansowało badania, dzięki którym powstałeś, a później cię dopadli i uwięzili na 50 lat. Żeby tylko nie przyszło ci na myśl mścić się na nich dzisiaj.
Nie to mi dziś w głowie. Jednakże stoją mi na drodze.
Zaklepuję.
Kontrola chaosu!
To ja miałem go zniszczyć.
Shadow do Rouge. Jestem na miejscu.
Przyjęłam, inicjuję start. Omega, szybko! Musisz zlikwidować te działa! Ha?
Tu dowódca Abraham Tower. Do wszystkich sił. Wycofać się!
Abe! Przyniosłam informacje, o które prosiłeś.
Pomogłaś też zniszczyć wyposażenie GUN warte miliony.
Wybacz, ale musiałam pomóc Shadowowi ocalić świat.
Ech, skoro tak. Pomimo moich sporów z nim, ratował świat przed Black Doomem. Zawsze bym mu pomógł, gdyby tylko poprosił.
Czy on kiedykolwiek kogoś o coś poprosił?
Mogłaś przemówić mu do rozumu!
<laughs> Tylko jedna osoba to potrafiła.
Ech, to prawda. Ale straciliśmy ją dawno temu.
Przestań. To życie zostało mi już odebrane. Muszę skupić się na misji. Na pokładzie Ark czyha zagrożenie, które muszę wyeliminować.